Co, mamy godzinę 8:34.
I jedziemy jeszcze do Żaka, bo Maciek nie ma legitymacji prasowej.
No, zostawiłem ją w Żaku, bo jestem zapominalski.
O 9:30 mamy pociąg do Poznania.
20.
30.
Może.
Sprawdziłam dzisiaj i jest 30.
A czemu jedziemy do Poznania?
Bo będzie Pyrkon!
Czekaliśmy na to cały rok, żeby znowu pojechać. W tym roku jedziemy w 3 osoby, bo tyle się daje podobno akredytacji prasowych. Taką dostaliśmy informację, że rozgłośnie studenckie dostają właśnie około 3 akredytacji. I możecie pytać, bo jest dzisiaj czwartek i czemu jedziemy w czwartek na Pyrkon, jak on się zaczyna w piątek? Dlatego, bo jesteśmy cwaniakami i na Pyrkonie jest tak, że można odbierać wejściówki już w czwartek i wtedy nie ma takich kolejek jak w piątek. Na pewno wam kolejkę po akredytację nagramy, bo to jest totalnie crazy.
A my mamy znajomych w Poznaniu, więc sobie jeszcze spędzimy tam czas.
Dokładnie tak, taki mamy na dzisiaj plan.
Co robisz?
Gram w Zeldę i biję bossa trudnego, na którego jeszcze nie byłem gotowy. Zdążę dużo zrobić w sumie do podróży, a ile nam zostało? Jeszcze 2 godzinki nam zostały.
No, jeszcze trochę.
Jesteśmy w Poznaniu.
Ej, przekręciłam coś.
Co przekręciłaś?
<laughs> Nie wiem.
Poczekaj.
Dotarliśmy do Poznania.
Jesteśmy w Poznaniu, fajnie. Odebraliśmy akredytację, jeszcze musimy je wypisać i będziemy mieli załatwione. I teraz już fajna rzecz, od jutra mamy darmową komunikację miejską i to super jest.
Już dzisiaj staliśmy w kolejce, więc <laughs> nie ominęło nas to doświadczenie.
No, będzie fajnie. Już możesz pokazać, że tam jest napis Pyrkon i jest welcome i w różnych językach jest siema.
Zaraz pokażę.
Godzina która?
12:22.
12:22. Pyrkon otworzył się 22 minuty temu. My
I mieliśmy wyjść z domu godzinę temu, ale musieliśmy nałożyć krem SPF i robiliśmy to godzinę.
i się umyć na przykład. Umyć się pierwszy i ostatni raz na Pyrkonie.
Przestań.
Tak działa Pyrkon, no co mam powiedzieć. Na Pyrkonie wszyscy śmierdzą, więc nikt nie śmierdzi. Taka jest zasada. Dlaczego?
Bo to nieprawda.
Jak to nie? Taka jest prawda, bo nie ma czasu po prostu. Jest tyle rzeczy do robienia, że nie ma czasu się umyć. To co? Jedziemy na Pyrkon.
Jedziemy.
Będziemy na Pyrkonie i zaraz wam pokażemy kolejkon, czyli wydarzenie, jakim jest kolejka na Pyrkon.
O.
To weszliśmy, jesteśmy. Strefa targowa nagrywa się otwiera się o 14, więc idziemy do strefy fanów klocków Lego, bo jesteśmy fanami klocków Lego. I ma być jakieś zbieranie minifigurek w ogóle poukrywanych, więc jestem bardzo podekscytowany, co to może być w ogóle. Musimy iść do budynku PCC, bo w tym roku Pyrkon znowu poszerzył wielkość i wziął jeszcze więcej międzynarodowych targów poznańskich. Tam. Przed nas tu jest 8, 8A i tam jest PCC i my tam idziemy. Taki jest plan. Plan nawalił. Porażka została odniesiona.
Pierwsza porażka tego wyjazdu już została osiągnięta.
Nazywa się ona tak, że dostaliśmy błędną informację na kartce papieru i w internecie. Internet nas okłamał, ale gazeta też nas okłamała. I otwarcie zlotu fanów klocków jest od 14, a nie od 13, a jest 13 dopiero.
To nie jest zlot. To jest po prostu strefa. Strefa fanów klocków Lego.
Ale za to pójdziemy do Nintendo, żebym powiedział, że nie ma nic fajnego, bo ja mam wszystkie gierki, które tam są pewnie. Albo i nie mam, ale i tak nie będzie mi się chciało w nie grać.
Właśnie wyszliśmy ze strefy gierkowej. Jest spoko, może będę brał udział w turnieju Splatoon. I byliśmy właśnie przy Slavic Punku, czyli jakiejś polskiej gierce, co ma być cyberpunkowa, ale słowiańska. I dostaliśmy darmowe gadżety, bo wrzuciliśmy storkę, więc w sumie fajne. Paulina właśnie próbuje się odnaleźć. O, próbuje się odnaleźć. To idziemy patrzeć dalej. Właśnie przeszliśmy sobie przez wioski. Fajnie tam jest i przez strefę integracji. Fajnie tam jest, są gry rytmiczne, jest dance.
Tak, Maciek trochę sobie pograł w jedną gierkę i wydawała się fajna, ale wydaje mi się, że mieliście jakiś łatwy poziom.
Tak, to był jeden z najprostszych poziomów generalnie. Będę chciał tam wrócić i pograć trudniejsze. Na pewno wrócę tam na Dance Dance Revolution, bo jestem fanem Dance Dance Revolution. I teraz idziemy, bo zaraz się otworzy strefa targowa, pokażemy, jak ludzie dostają się na strefę targową. A teraz przechodzimy przez jedzonko i Ładnie bardzo pachnie i ludzie już tutaj sobie jedzą jedzonko.
Ładnie pachnie.
Zobaczymy, czy zjemy tu, czy gdzieś na mieście. Jeszcze nie wiemy, pewnie pójdziemy coś zjeść, jak Krzysiu przyjedzie, bo czekamy na niego. On walczy z pociągiem. Jeszcze chyba my pójdziemy bokiem, bo nie wiem, czy nie chcemy wejść do rękodzielników, bo w tym roku Pyrkon, jako że chce, żeby było więcej rękodzielników, to rozdzielił to obić. Tam też jest mnóstwo ludzi już. Rozdzielił rękodzielników i wystawców większych i jakby są naprzeciwko siebie po prostu. Więc pokażemy wam zaraz, ile tam jest ludzi. Właśnie dostaliśmy informację, że Krzysiu dojechał, więc czekamy tutaj na niego. Paulina ma czapkę z Pikachu. Bardzo nam się na razie podoba. Jak ci się podoba, Paulina?
Super jest.
Jest super.
Jest bardzo fajnie.
Jest trochę inaczej rozłożone i w sumie trochę lepiej, bo jest więcej miejsca generalnie i nie ma takiego zaduchu jak rok temu. Idziemy szukać Krzysia.
Właśnie zjedliśmy obiadek, Krzysiu się już rozpakował i wyposażył się w plecak. I teraz wracamy na Pyrkon. Jesteśmy przy Centrum Handlowym Poznania, więc pewnie będziemy za ile? Za jakieś 10 minut?
Za 20.
A my jedziemy za 20? Aż tak daleko?
Tak.
Daleko.
Nie no, ale biorąc pod uwagę, jak szybko jeżdżą tutaj tramwaje.
To tramwaje to będziemy za 5. Tramwaje tutaj są totalnie szalone. Jak porównujemy z łódzkimi, to masakra jest. W sensie, no z 5 razy się wywaliłem, a stałem normalnie. Jest bardzo wesoło.
3, 2, 1, Jugger!
Podczas Pyrkonu rok w rok rozgrywany jest turniej w Jugger, dyscyplinę, która porwała mnie w zeszłym roku na moim pierwszym Pyrkonie, ale jakby ty się interesujesz z nim znacznie dłużej, więc tak naprawdę czym jest Jugger i jakie są jego zasady?
Jest to taki sport, który rzeczywiście bardzo potrafi wzbudzić bardzo wiele emocji. Jugger to jest taka gra, która wywodzi się w ogóle z filmu Krew Bohaterów, który opowiada o takim postapokaliptycznym świecie, w którym właśnie bohaterowie podróżują z jednego miejsca do drugiego na świecie i grają w tego Juggera. Polega na tym, że mamy dwie drużyny. Obie te drużyny są wyposażone w broń. Oczywiście na Pyrkonie jest to taka broń otulinowa, żeby nikomu się nie stała zbyt duża krzywda.
To dosyć brutalna gra, można lekko <laughs> powiedzieć.
Dosyć tak. Każda z drużyn wystawia również swojego quicka, czyli osobę, która ma zdobywać dla niej punkty. I tak, zgadza się, jest bezbronna, nie ma ani tarczy, ani właśnie niczego, czym mogłaby się ani bronić, ani atakować.
I jest bezbronna.
To jest osoba, która przede wszystkim biega. No musi to być zdecydowanie najzwinniejsza osoba w ekipie, żeby podtrzymać poziom właśnie tej rozgrywki. Ta gra polega na tym, że na samym początku, na środku pola stawiany jest jakiś przedmiot. Kiedyś był to but, kiedy w filmie, z tego co pamiętam, była to czaszka.
W tym roku to była czaszka, ponieważ jeden z zespołów z Gdańska przywiózł pluszową, nie pluszową, piankową czaszkę.
Ten przedmiot stawiany jest na samym środku pola, quickowie stoją od niego w takiej samej odległości i w momencie, kiedy słyszymy dźwięk, który ma właśnie rozpocząć rozgrywkę, po prostu obydwoje muszą jak najszybciej go zdobyć i jak najszybciej włożyć go do opony przeciwnej drużyny. Opona to jest po prostu taka bramka, w sensie używa się do tego starych opon i to jest właśnie taka bramka, do której trzeba ten przedmiot włożyć. Tak naprawdę bardzo wiele ruchów jest tam dozwolonych, ponieważ właśnie tymi brońmi należy i atakować, i można się również bronić. I również Quickowie są narażeni na taki atak, a cały rytm tej grze też nadaje bęben, który ten rytm właśnie wystukuje. Za każdym razem, kiedy ktoś zostaje uderzony, musi odczekać właśnie 3 takie uderzenia, które są nazywane kamieniami i dopiero wtedy może powrócić do dalszej rozgrywki.
Ja bym jeszcze uzupełnił zasady o dwa elementy, czyli o to, i kiedy kończy się gra, bo gra kończy się po 120 kamieniach, czyli 120 uderzeniach w bęben, albo po zdobyciu 5 punktów przez jedną z drużyn. I dodatkowo dodał informację, że Quickowie wcale nie muszą być aż tacy bezbronni, ponieważ jakby zostajemy pokonani i musimy uklęknąć na 3 kamienie po uderzeniu od łokcia do ramienia, albo w klatkę piersiową, albo od kolana w górę. Jeżeli dostaniemy uderzenie na przykład w dłoń albo w nadgarstek, to nie musimy uklęknąć i część quicków to wykorzystuje, zakładając na siebie ochraniacze w tych miejscach i wykorzystując swoje ręce tak naprawdę jako tarcze.
Właśnie w tym roku też zauważyliśmy taką strategię używania tych ochraniaczy, bo ja szczerze mówiąc wydaje mi się, że się wcześniej z tym nie spotkałam.
Toxic i Holocaust używał, Quickowie używali tego i biegali w ten sposób.
A to może rzeczywiście jakoś nie zauważyłam tego przez te wszystkie lata, dopiero w tym roku jakoś zwróciłam na to uwagę.
To sytuacja wygląda tak. Jesteśmy gotowi. Uwaga! 3, 2, 1, Jugger!
Wow! Quick, quick! Bomba ja! Bomba ja! Yes!
11:42, dzień drugi Pyrkonu. Zaspaliśmy mocno, ale idziemy. Wróciliśmy koło pierwszej. Turniej w Juggera skończył się tak w pół do dwunastej. Pół do dwunastej.
Nie, bo miał być do północy.
No nie, ale skończył się w pół do dwunastej, bo my o 12 to byliśmy na Dance Dance Revolution, Paulina. Nie wprowadziliśmy żadnych zamieszek ani nic, ale dużo krzyczeliśmy, byliśmy prawdziwymi kibicami, kibicowaliśmy różnym zespołom, były przyśpiewki.
Jeszcze. Były przyśpiewki.
Było naprawdę fajnie, było super.
Ale tak, nawet nie ironicznie, wydaje mi się, że serio części drużyny pomagaliśmy tym, że takim, które się zgłosiły dla beki trochę do tego Juggera.
Tak. To
Jak słyszały, jak ludzie skandują ich nazwę, to tak.
było im miło. No, dzisiaj plan jest taki, że pochodzimy sobie po Pyrkonie, może jakieś konkursiki sobie porobimy. Krzysiu o 16 wyjeżdża, o 16:40. Ja jeszcze o 18 idę na autografy i Paulina będzie chodzić na prelekcje i na autografy. Więc widzimy się już na Pyrkonie. Drugi dzień Pyrkonu za nami. W sumie to mało dzisiaj nagraliśmy.
Dużo robiliśmy.
Dużo robiliśmy, tak. Ja zdobyłem autograf Dmitriego Głuchowskiego, a ty zdobyłaś kogo?
I szło
W kolejkach staliśmy długo po te autografy.
2,5 godziny, a ty...
2 godziny.
Tak, chyba tak. Byliśmy na klockach Lego,
Ciekawym. Tak, byliśmy w końcu na klockach Lego i to było fajne, bo szukaliśmy ludzików Lego.
które były porozstawione po całej strefie fanów klocków Lego.
Tak, było 8 ludzików i jutro też tak będzie, że będzie trzeba je znaleźć.
Ale będą w innych miejscach.
Tak, będą gdzie indziej schowane, więc znowu można wziąć udział. Ja jutro się podejmuję też udziału w turnieju w Splatoon 3. Nie wiem, jak mi pójdzie, ale dzisiaj widziałem, że był i jutro też będzie, więc będzie super.
Dzisiaj też zostały ogłoszone nominacje do Nagrody Janusza Zajdla.
Fajnie.
Niestety nie udało mi się być na ogłoszeniu tych nominacji, ale już widziałam, że są ciekawe.
Więc wracamy, idziemy spać i jutro rano znowu tu wracamy, żeby wziąć udział w turnieju i pobyć jeszcze w sumie do końca, bo około 16 skończy się Pyrkon. Dzień trzeci Pyrkonu. Przyjechaliśmy dzisiaj wcześniej, wstaliśmy bardzo wcześnie jak dla nas. I co? I ja dzisiaj biorę udział w turnieju w Splatoon 3.
I dlatego wstaliśmy wcześniej, bo trzeba było przyjść na zapisy, bo Maciek nie miał drużyny i losowali mu drużynę.
No ale ogólnie trzeba było przyjść tak wcześnie, bo wtedy zatwierdzali, że w ogóle jesteś.
No tak, tak.
Gram dopiero o 12:40, bo teraz część też gra. W ogóle grają jakieś takie koksy totalne, więc trochę się tego boję. Ale będzie git. I co? Jaki mamy dzisiaj plan? Dzisiaj kupujemy sobie wełnianego kolegę pyrkonowego, pana Ziemniaka. Pana Pyrkę, bo tutaj w Poznaniu się na ziemniaki mówi pyrki, to ważne. Pochodzimy trochę. Dzisiaj Paulina, jeżeli będzie coś nagrywała, to ona, bo ja będę na tym turnieju siedział.
Ale nie wiem jeszcze, zobaczę.
No i może wam jeszcze trochę pokażemy. No dzisiaj się Pyrkon kończy, to też pewnie na koniec damy informację, ile osób przyszło, jak to wyglądało.
To wróciliśmy z Pyrkonu, dzień trzeci. Zaskakująco bez opóźnień pociąg, co jest zaskakujące jak na Pyrkon, bo na Pyrkonie po prostu często są opóźnienia i to takie mocne w PKP. I w sumie też pociąg nie był tak zapchany, ale to wynika z tego, że nieświadomie pojechaliśmy późniejszym pociągiem.
Tak, bo ja byłam przekonana, że Pyrkon będzie do 18 i o 15 zdałam sobie sprawę, że jest jednak do 16, więc już mieliśmy kupiony bilet tam po 18 właśnie, żeby według mojego pierwotnego planu sobie wyjechać zaraz po Pyrkonie.
Fajny, podobał nam się i mi, i tobie. Nie wygrałem turnieju, powiem nawet, nie byłem blisko wygrania tego turnieju, ale zespół, z którym grałem, był niezastąpiony, byli super ludźmi i było fajnie. To był w ogóle bardzo ciekawy turniej o tyle w tego Splatoona 3, że to były kwalifikacje do dostania się do mistrzostw ogólnopolskich, czyli wszyscy czterej finaliści, bo było dwóch finalistów w sobotę i dwóch dzisiaj, czyli w niedzielę, którzy jakby przeszli do tego finału, przechodzą do mistrzostw ogólnopolskich i jeżeli przejdą w ogólnopolskich dalej, to idą na ogólnoeuropejskie, co jakby naprawdę jest fajną rzeczą. No, więc jakby podsumowując, tutaj mamy zdania podzielone, bo ja nie wiem, czy za rok pojadę na Pyrkon, w sensie festiwal bardzo mi się podobał i wszystko było spoko, ale no mam jakiś taki problem, w sensie ja jestem też dużym fanem Międzynarodowego Festiwalu Komiksu i Gier w Łodzi, ale też dlatego, że w sumie ja od niego zacząłem, więc może to też trochę nostalgiczne podejście, ale jakby jeżeli jesteście fanami fantastyki i lubicie ten cały fandom, albo lubicie anime, albo generalnie jakieś takie nerdowskie rzeczy, no to polecałbym nawet już teraz zaglądać pewnie, bo teraz bilety na Pyrkon będą w najniższych cenach, a potem ta cena z każdym rzutem niestety rośnie.
Tak, i już w ostatni dzień Pyrkonu na podsumowaniu też została podana data przyszłorocznego Pyrkonu i to będzie 14-16 czerwca, więc już można sobie ten termin jakoś rezerwować.
Tak. Czekam na informacje na mediach społecznościowych też, ile osób było w tym roku, bo to pewnie było na podsumowaniu, ale no przez to, że byliśmy ze wszystkimi rzeczami, a kolejki do szatni były po prostu mordercze, to nie poszliśmy na podsumowanie, więc trochę nie wiemy, ile osób było, ale ja się chętnie dowiem, czy jest nowy rekord, czy tym razem nie.
Mhm.
Ogólnie było parę minusów, ale więcej było plusów.
I na pewno było lepiej niż rok temu. Lepiej było to zorganizowane zdecydowanie.
Tak. Też tutaj akurat pomogła Pyrkonowi trochę pogoda, bo nie było tak słonecznie jak rok temu, bo rok temu była tragedia. W sensie naprawdę jakby osoby, które pobrały krew rok temu na Pyrkonie, to Nie wiem, jak to przeżyły, bo można było oddać krew na Pyrkonie, był autobus Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. No i rok temu była rzeczywiście masakra, było strasznie gorąco, w tym no to przez to, że były ta pora deszczowa, to akurat to mocno Pyrkonowi pomogło, bo pomimo tego, że był dostęp darmowy do wody, to był on tylko w sklepiku, czyli nie był on dostępny stale, co też trochę na minus. No i pod koniec Pyrkonu już zabrakło.
Już zabrakło tej wody.
Więc to była fajna trzydniowa przygoda. Zobaczymy, w jakim składzie się zobaczymy za rok. Może będzie nas więcej, może będzie zupełnie inny skład, może będzie dokładnie taki sam. No ale to dopiero za rok, też w czerwcu się zobaczymy, albo i nie. Pa, pa!